Easy go.
Ja siemaneczko, ja jestem Mareczek, słuchajcie, dzisiaj gramy sobie w Minecrafta, ale nie byle jakiego. Jak możecie zauważyć, jesteśmy na Hypixel. Dokładnie tak, jesteśmy na Hypixelu. Mm. No i co sobie zagramy? Coś sobie właśnie zagramy, takie Bedwarsy, jakieś Wool Warsy. Jeszcze wszystko, wszystkiego tutaj nie grałem, bo naprawdę dużo rzeczy jest tutaj, których jeszcze nie grałem. No mam je, pierwszą gwiazdkę, ale wiecie, dopiero yy, od, yy, wczoraj coś tam zrobiłem, że Hypixel yy, naprawdę mi zadziałał. Zobacz, pierwsza gwiazdka, niedługo będzie półtorej gwiazdki. W ogóle tutaj zauważyłem, że na Hypixelu yy, dużo tutaj leci tych. Tutaj oczywiście już sklep sobie zrobiłem, bo inni mogą grać w Hypixel i myśl, mogą myśleć sobie, że już grałem w ogóle wcześniej, ale to nie tak, jak grałem dopiero od wczoraj na Hypixel, Hypixelu. Chciałem powiedzieć Hypixelu. <laughs> Dobra. Mm, już muszę zapamiętać, że tutaj jest sklep ten taki, nie? Do kupywania tych rzeczy. A tam jest sklep do tych. Dobra, ja bym, słuchajcie, sobie mm, zniszczył czerwony, czerwony, jeszcze tam widać straszną essa. Co jest? Co jest ze skrzynkami? Nie wiem. Widzę, że czerwony ma tam straszną essę. Ja mu tam się spróbuję poprzeszkadzać trochę. Nie ma go. Idzie. Haha, spadł. Dobra. Teraz lecimy na jego bazę. Tutaj pewnie go nie zabiję. No wiedziałem. Bo po prostu miałem mało H P, nie? Ale fajnie, że mamy tutaj jedno zabicie. Bo ja na razie yy, tak uczę się grać na tym właśnie tym. Bo jak widzę, że ktoś jest lepszy.
Nie, spadłem. No, nie, nie może. Gościu, no właśnie. Trzy, dwa, jeden. Spadnie? Spadaj no. No i wreszcie. Leciał? Tak, poleciał. Ojeny! Nie, ja zginę już. sto procent, że ja zginę jak ja. No właśnie. A, dobra. To jeszcze jedną gierkę sobie... Ojeny. To jeszcze jedną gierkę, słuchajcie, sobie zagramy. Hypixel. No. Teraz jest taka gierka, no. Jaka też jest fajna, znam tą mapkę, więc nie będzie żadnego problemu. Ale dzisiaj na pewno zagramy sobie w jakiś Murder Mystery czy coś. Dobra, teraz spróbuję inaczej. Jak, jakoś, jakąś koncepcję, inaczej właśnie łóżko, żeby inaczej łóżko budować. Jest na przykład trzydzieści. Dobra, ile? Szkło dwanaście. Przyjmę jeszcze troszeczkę szkła. Właściwie chyba się chce do mnie wdawać. Boję się, bo wiecie, ja, ja nie jestem takim prosem. Nie, to ty, to... Zobacz, zobacz z jakiego daleka on mnie bił, nie?
Dobra, ale na szczęście go zabiłem. No, no widziałem, tam miał to. Ja tutaj na niego czekam. Nie straciłem tak y, trzy ta, nie? Okej. A, a temu gościowi łóżko ktoś y, niszczy. A ja uciekam. Uciekam gdzieś. Bo nie mam łóżka. Tamten gościu by mi od razu już porobił. Tak to jeszcze spokojnie mam jakieś szanse. Kogo nie ma? Nie ma szarego. Gdzie jest szary? To bym poszedł sobie do niego bazy. Bo znaczy szarego nie ma. Mhm. Czerwony korzysta z jego bazy, dobra. Weźmy jeszcze jednego emeralda. Szkopinka została zniszczona. Wiecie, to jest mój już drugi dzień na Hypixelu. Więc no musicie wybaczyć, wybaczyć mi, że mogę lamić. Hmm. Ja sobie potki nie wiem po co, ale kupiłem.
Hm. Jak łatwo można kiwać to. Może zniszczymy łóżko? Yy, nie, nikt nie ma łóżka. A czerwonego nie ma. Nie, chyba zielony. To zielony właśnie jest, bo on jest najlepszym graczem. Ale ja się jeszcze utrzymuję. Długo jestem z siebie dumny. Aha, myślałem, że ktoś podchodzi tutaj. Tak mi się skojarzyło z trapem coś. Drużyna morska została wyeliminowana. Ja bym sobie jeszcze, słuchajcie, troszeczkę sobie właśnie ochronkę kupił. Nie, on może mnie zabić, on mnie zabije. No, wiedziałem, bo gościu miał y, ten. Czyli y, złote jabłko daje coś, no. Dobra. Zagrałem teraz Wool Warsy. Wool Wars. Zobaczmy, ile film trwa. Trwa, dobra. Jeszcze osób są czwórki. Mhm, dobra. Ojenny! Okej. Gra się zaczyna. Jestem w czerwonych. Dobra, to takie są Wool Warsy, dobra. Grałem wcześniej na innej mapie. Łuk. Dzięki.
Żyję. Dobra. Bym sobie od razu poszedł już na inną mapkę. Nawet jak się nie skończyła runda. Mm. Murder Mystery. Murder Mystery klasyczna. Mhm. Taka mapa. Ciekawe, kim będę. Okej. dziesięć złota. Musimy zbierać, mm, żeby mieć łuk. Detektyw został zabity. Gdzie jest detektyw? Tutaj gdzieś jest detektyw. To jest, no właśnie, myślałem, że wiedziałem, że to jest morderca. Dobra, gramy ponownie jeszcze. Losowa. Losowa mapa. Hmm, tutaj są parkour. Nie. No. Dobra, idziemy do poczekalni. Mm. Hypixel Pit.
Mm. O. Klasa Hero Bargain? Nie wybierałem żadnej klasy, dobra. Dobra, klasyczna. Nie wiem, co to jest kompletnie. Aha, osoby trzy na sto. Słuchajcie, nie wiem, co to jest. Ja mam jakiegoś skina. Rekin. Wór skórki. Dobra. Pięć osób. Dobra, ja też wychodzę. Co jest? Może jeszcze raz. Dalej jest to samo. A te inne to chyba jest zero graczy, nie? No co to jest? Epicka gra dla stu graczy z zabawnymi i niepowtarzalnymi klasami. Aha, dobra. Hmm. Może zagramy T N T Runa jakiegoś. O, to może. To może będzie fajne. No nie, ja to grałem. Grałem jakiegoś Blocking Heada. Co to jest? No właśnie, ja to już grałem, nie. Block. Baby. No. Ktoś mi może powiedzieć, gdzie są jakieś party minigames? Coś takiego? Miejsce zastosowane rzeczy na zabawę.
Będzie na grę przetrwania z... Zagraj w roli maga, wojownika, szamana, to nie. Pixel, skocz, aha, dobra. Piosenkę, strzelanka, czy aha, kontrstrike. Czekanie klasyczne, znajdują się wszystkie klasyczne utwory. Coś budowli na własnym działce, spędzając czas ze znajomymi, odwiedzaj domostwo innych. Może sobie jakiś housing zrobimy. Przeglądaj dom. Co to jest lot? No tutaj mogę sobie latać, dobra. A tutaj mogę budować? Nie. Tylko tutaj, dobra. A w dół mogę budować? Tak, mogę. Dobra. Zbudujmy sobie jakąś haciendę może. Albo w sumie nie. Zagrajmy T N T Run, słuchajcie. T N T Run. Yy, gdzie mamy tego T N T Run? No to, no to już jest yy, jakiś Hypixel S M P. Gdzie jestem? Tutaj jest T N T Run. T N T Run. I po prostu będziemy chodzić i się podłoga nami będzie lecieć w dół. Znaczy po prostu znikać. trzydzieści sekund jeszcze. dwadzieścia. dziesięć sekund. Będzie całe lobby. trzy, dwa, jeden. To już się robi? Jeszcze nie. O, teraz już się robi. Dobra, już się robi to. Dobra, ja będę skakać. Tylko jeśli będzie trzeba, to będę oczywiście biegać. Tutaj na przykład mogę skakać. Tutaj muszę biegać, wiecie. Normalny T N T run. Po prostu. Nie. Wleciałem już. Nie. Nie. Wszedł ten. Zobaczcie, jak to wygląda w ogóle. T N T. Ładnie. Leciałem przez jakiegoś gościa. Zobaczcie, tutaj już na dole ktoś robi.
O, a ktoś spadł. Bonus za przetrwanie. Może wygram grę. Zobaczymy. O. Dobra, powrót do poczekalni. Dobra. Dobra, subskrybujcie mój kanał. Yy, oczywiście wbijajcie też na inne moje odcineczki. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa.
Easy go.